Hm. Gotowa? Trzy, dwa, jeden. Nie, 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 ja, ja, ja nie byłem gotowy.
Rety, ziom! Przegrałeś z dziewczyną? Żartujesz sobie? <laughs> Nie podniecaj się tak. Do gry wkraczam ja. Sama tego chciałaś. <laughs>
Cóż, poszło ci całkiem nieźle. Ktoś jeszcze chce spróbować?
To przecież tylko dziewczyna. Spadaj stąd, ja ci pokażę.
Następny?
Mówiłem.
Hej, chłopaki, co słychać? Pozbieraliście się?
Spadam.
Co się tu dzieje?
Amando, zapraszam. Czemu siłowałaś się z chłopakami? Skompromitowałaś ich.
Co? Jak to skompromitowałam? Ja?
Wygrywając z nimi! Snują się po kątach od rana. Odebrałaś im godność. Jak mają teraz pracować, a?
Ale to była zabawa.
Amando, to zabawa dla mężczyzn. Poczuli się jak baby. Teraz to napraw.
A niby jak?
Zwracając im władzę, by znów poczuli się jak mężczyźni. Jasne? Więc od dzisiaj będziesz naszą nową sekretarką.
Co?
Od teraz będziesz, sam nie wiem, robić kawę, uśmiechać się. I najważniejsze, we wszystkim, nawet w najbardziej błahej sprawie, będziesz prosiła tych mądrych, silnych mężczyzn o pomoc.
O nie, to jakaś kpina. Ja nie zgadzam się na to.
W takim razie cię zwolnię! Rozumiesz? Jeśli chcesz tu zostać, zrobisz co mówię i wszystko to naprawisz. Czy to jasne?
Tak.
Świetnie, możesz iść.
Dobrze.
Hm. I Amando, mogłabyś włożyć na siebie coś bardziej, sam nie wiem, dziewczęcego, bardziej sexy?
Hmm.
Dla chłopców.
Jake, wiesz może jak włączyć tę drukarkę?
Spójrz, nikt nie odstawił stolików po ostatniej imprezie. Sama sobie z tym nie poradzę. O! Sorki.
Amando, zaraz ci pomożemy.
Dzięki, jeśli to nie kłopot.
Wow, czyżbyś szukała nowego auta?
Um, tak, ale nie mogę się zdecydować. To takie trudne.
Słuchaj, taka piękna kobieta jak ty nie powinna dźwigać ciężarów.
I gotowe, głuptasku.
Serio?
Hmm?
Ach, nawet nie zauważyłam. Dzięki.
Musisz wiedzieć, które auto najbardziej do ciebie pasuje.
Tak, Amando, chcę ci pogratulować. Spisałaś się znakomicie. Nasi chłopcy są wprost przeszczęśliwi. Ale musimy to przerwać na jakiś czas, bo przyjeżdżają inwestorzy.
Co? Teraz?
Właśnie tak. I wiesz co? Pozwolę ci przygotować prezentację.
Pozwolisz mi?
Tak, i wiesz co? Nie musisz mi dziękować. Serio, potraktujmy to jako, no sam nie wiem, nagrodę za twoją ciężką pracę.
Posłuchaj, nie mogę tego zrobić.
Co?
Wiesz, jestem kobietą, a to nie jest zadanie dla kobiet.
Ty ze mnie kpisz? To przecież to, to przetarg na samochody. A ty jesteś specjalistką od samochodów i e, e, po, poza tym nie mam, nie mam cię nawet teraz kim zastąpić.
Masz pełne biuro facetów, którzy znają się na samochodach lepiej od kobiet. Na pewno kogoś znajdziesz.
Co? Stój! Amando, co ty, co ty robisz? Droczysz się? Chcesz mnie zniszczyć? Mam gdzieś twoją pomoc, poradzę sobie z tym całkiem sam! Zrozumiałaś?
Więc w ostatnim kwartale nasze wyniki... Mike, jakie mamy wyniki? Nasze wyniki nie są wyraźne, ale te wyniki e, znacznie wzrosły, tak.
Dobry wieczór. Podać panom kawę?
Nie, dzięki.
A jeśli porównamy je z zeszłorocznymi, to nie są złe.
Przygotowałam nową prezentację.
Tak?
I przedstawię ją, ale pod jednym warunkiem.
No jasne, co zechcesz? Mów.
Zdejmij zegarek i połóż rękę na stole.
Po co?
Przecież wiesz, nie zgrywaj głupka.
Dość. Dłużej tego nie zniosę. To jest najgorsza prezentacja, jaką widziałem. To totalna strata czasu. Nie damy wam pieniędzy.
Dobrze, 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 zrobię to!
Niby co?
Szczęśliwa?
Jedną chwilkę, panowie.
O, o co tu chodzi?
Uff, od razu lepiej. Weź to i włącz proszę pierwszy plik.
Czy ktoś mi wyjaśni, o co tutaj chodzi?
Mam na imię Amanda i nadzoruję ten projekt. To nie była prawdziwa prezentacja. Chcieliśmy pokazać, co się stanie, gdy zainwestujecie w złą firmę. To jest nasza prezentacja.
O, parking wielopoziomowy. Zaciekawiłaś mnie. Proszę, kontynuuj.
I jeszcze chwilę cierpliwości. Panie Paddle, czy mógłby mi pan przynieść kawę?
Tak? Pewnie.
Więc czas na prezentację.